Są.
Pani Agnieszka Gierszewska, która nadzorowała zawody Hobby Horse, to jest właśnie taka nowa dyscyplina, która się niedawno zrodziła.
Dwójeczka też jest po prawej. Myślę, że tu pan Krystian nie podmatnął nam wszystkiego.
To jest pytanie, co jest takiego w niej fascynującego, że w ogóle jest, że w ogóle się dzieje?
Trójka jest po prawej, więc jedziemy dobrze.
Przecież to jest cały rynek, te koniki w internecie, one są w różnych cenach, poziomach, wyglądach.
Czwóreczka tak samo.
I co pani o tym jakby wie i dlaczego, jak pani tłumaczy fenomen tego?
Czwóreczka. I teraz tak. Możemy jechać.
Szczerze mówiąc, jestem bardzo zaskoczona i właśnie od tego roku zrobiło się to bardzo modne, że dzieci z tymi konikami na patykach biegają.
Chodzi o to, żeby zrobić to jak najszybciej, więc nie jedziemy za zaprzęgiem, jedziemy w siodle. Możemy sobie to skrócić.
Myślę, że to jest takie spełnienie marzeń, jednak jeździectwo jest bardzo drogim sportem, a tutaj jest troszeczkę taniej i myślę, że można w ten sposób po prostu brać udział czynny w zawodach jednak z końmi związanych.
Możemy jechać tu, możemy jechać za tym. Nie w przeszkodzie. Nie możemy iść tak jak ten pan teraz idzie, nie? Więc jedziemy do piątki. I teraz mamy tak. Piątka.
Czy to jest tak, że te dziewczyny, które właśnie się bawią w Hobby Horse'a, to są zawodnicy, znaczy to są dziewczyny, które też jeżdżą konno, na prawdziwych koniach.
Litera A. Pamiętajcie, żeby czerwona była po prawej stronie. Jedziemy. Mamy
Tak, tak.
Czy to pani zauważa, czy to jest tylko tak, że to są takie dziewczynki, które się zabawią na chwileczkę właśnie taką zabawką, czy nie?
czerwoną po prawej. Mamy B. Od razu wjeżdżacie z A do B. Tu jest B czerwone po prawej, więc ok.
Czy one myślą poważnie już o tym?
Jedziemy dalej.
W większości to są dziewczyny, które przychodzą do stajni i pomagają, jeżdżą tutaj, a więc w większości jednak są powiązane z życiem stajennym na co dzień.
Szukamy C.
Co było ważne w tym konkursie? Na co trzeba było się nastawić, żeby wygrać?
Dokładnie, tu jest E, tylko z drugiej strony.
Bo wszystkie dziewczyny prezentowały taki dosyć wysoki poziom, jeżeli chodzi już tam o też wyższe przeszkody, więc widać było, że chcą.
Jedziemy dookoła. Tak. Tu jest E.
Co było ważne? No, jakby z pani punktu widzenia, czy trzeba było się nastawić na sport bardziej, czy też na technikę?
E. Idziemy prosto. Szukamy D.
Myślę, że na jak najszybszą po prostu trasę przejazdu, żeby gdzieś jednak nie wyjechać głębiej, tylko zrobić jakiś skrót i oczywiście zasuwać.
I też musimy jechać tak, nie możemy wjechać z tamtej strony, bo wtedy będziemy mieli po prawej stronie białą, nie? Więc musimy objechać ten
Czy
<laughs>
wał i wjeżdżamy z tej strony.
frekwencja was zaskoczyła, że dosyć wysoka, że dużo...
Tak, tak.
W sumie ta przeszkoda jest zakończona, szukamy szóstki.
Nawet bardzo dużo osób zgłosiło się dzisiejszego dnia. Naprawdę jesteśmy bardzo mile zaskoczeni frekwencją na tych zawodach.
Tu postaramy się wam trochę podpowiadać, bo widzę, że są dużo młodych zawodników.
Będzie pani podpowiadała organizatorowi, tutaj właścicielowi, żeby Hobby Horse wszedł na stałe do kalendarza Hubertusa, żeby rozszerzać to wydarzenie?
To pan Krystian wam pomoże. Jest szóstka.
Myślę, że tak. Może nawet pomyślimy o jakimś cyklu zawodów, zrobić jakieś małe mistrzostwa.
Szóstka.
Myślę, że na pewno pójdziemy w tą stronę.
I teraz patrzymy tak samo.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Cały czas się skupiamy na tym.
<laughs> Dziękuję.